Eweliną czegoś na żywo. Mamy plan, że mniej więcej około godziny 12 dzisiaj włączymy, wszystko przygotujemy na pasiece, żeby mieć ładowarkę, żeby znaleźć gdzieś internet i około godziny 12 dzisiaj zrobimy live'a.
Spróbujemy zrobić takiego live'a, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa.
Tak, i ewentualnie jak ktoś ma jakieś już pytania, to można sobie zapamiętać i będziemy spróbować coś móżdżyć, tak?
I z jakimś... Tak było lepiej, tak było lepiej.
Tak było lepiej, dobrze. I będziemy próbować coś móżdżyć gdzieś koło godziny 12. Będziemy także próbować wyjaśniać sytuację opuszczonej pasieki obok. I tyle. I to było to chyba to wszystko.
A ktoś dostał w ogóle jakieś info, że jest ten live? Czy ktoś tutaj jest? Bo nie wiem nawet, czy tu coś jest napisane.
Tak, żebyśmy mogli próbować to ogarnąć, że automatycznie na tym z telefonu będziemy mogli czytać coś i na przykład odpowiadać na pytania. No, na chwilę obecną to tak jakby trochę na pusto, tak? Po prostu Alinko.
Bo nawet nie wiem, jak to zamknąć. No szukam właśnie, gdzie to się zapisuje.
Cały czas jesteśmy?
Mhm.
O rany. Słuchajcie. No to gdzieś koło godziny 12 będziemy próbować coś realizować. To jest nasza pierwsza jakby próba, bo mamy teraz te możliwości i później po prostu może będziemy robić to lepiej.
A co to jest?
Nie? I wszystko wyjdzie po prostu w praniu.
Patryk na dyskotece. <laughs>
Patryk na dyskotece?
O. Dobra, chyba jeszcze wszyscy pszczelarze śpią.
Tak, jest to jest dzisiaj. Sobota, godzina 9.
Sobota i to pierwszy na dodatek. Święto pracy.
Tak. Bez pracy. A my będziemy dzisiaj rypać do samego wieczora. <laughs> Żeby nasza pasieka jakoś wyglądała. Żeby można było dalej coś układać, i tak dalej, i tak dalej. Ja już wczoraj zacząłem trochę sprzątać, coś układać.
Jest też Hania. Hancia!
Wczoraj zacząłem trochę sprzątać, coś układać, ale później niestety mój humor nie był najlepszy i <laughs> pasieka wyglądała, jakby przeszedł przez nią huragan. <laughs> Wszystko do góry nogami, słuchajcie, leżało. Te ule puste, <laughs> wszystko leżało do góry nogami. <laughs>
No idiotów samych, kurwa. Przepraszam. <laughs> Nie, po prostu masakra. Dobra. No to o 12, tak?
Mniej więcej około godziny 12 będziemy robić coś, spróbujemy zrobić coś jakby porządnie, tak?
Tata nic nie widzę, tak nie rób, nic nie
No dobra.
I życzymy miłego dnia.
widzę. Ja to nic nie widzę.
Dobrze. Hanuś, nic nie widzisz.
Jak to wyłączyć? Tu?
Może do tyłu po prostu?
Czy przerwać?